Hej guys, ogółem chcę wam coś powiedzieć. Coś, co niektóre osoby mi zadały po prostu pytanie na priv na IG i na Facebooku. W sumie. Pytaliście się, jak dałam radę przebić to drugie ucho. Powiem wam taką tajemnicę. Drugi raz mi też siostra właśnie przebijała. I obydwie siostry powiedziały, że szacun dla mnie, że w ogóle wytrzymałam. Bo ogółem przebijała mi tu, co nie? I jak macie wenflon, jest ta igła, to ona mi chyba utkła po prostu troszkę w tym uchu i nie miała czym za bardzo po prostu przyciąć tego wenflonu i nie miałyśmy nożyczek, którymi one by mogły to przyciąć. I po prostu takie coś wyszło. I po prostu <laughs> dałam radę przebić i myślę sobie, że za niedługo już te przebiję i będzie git. Ale moje siostry mówią, że ładnie i fajnie by wyglądało, jakbym jeszcze tutaj na samej górze przebiła. Tylko że tutaj już jest kość, więc to będzie boleć. Więc napiszcie, co o tym myślicie. Bo jakby wiecie, jest ten wenflon i jest ta igła i ona tutaj idzie. I ona mi w tej dziurce tak stanęła, nie? Jakby nie chciała za bardzo wyjść, się zaklinowała. Ale było git i powiem wam, nie poleciało mi nic. Ani krew nie poleciała, ani ropa, nic mi nie poleciało, nic! Nie boli mnie za bardzo to ucho, tylko jak dotknę w tym miejscu, to troszkę boli.